Cześć. Pokażę wam dzisiaj historię, ale spróbuję to zrobić na stojąco. Jakby coś, to tam mam łóżko, to się przewrócę na łóżko. Jest tak, słuchajcie. Kiedyś byłem na molo w Sopocie i patrzę na turystów. Facet sobie idzie tak. A drugi turysta mówi: panie, czemu pan tak dziwnie chodzi? A bo to wie pan, to jest taki nawyk zawodowy. Ja jestem marynarzem i tak na morzu buja, sztormy i żeby utrzymać równowagę, to tak się o właśnie chodzi. A ten facet mówi: panie, jak ja bym miał nawyk zawodowy, to ja bym musiał chodzić tak. No i się dogadali. Teraz wam powiem taką historię. Z, ży- z życia wziętą. Idę ja kiedyś po parku. Nie zawsze byłem abstynentem. To było jakieś trzydzieści lat temu. Idę po parku i zachciało mi się siku. Stanąłem pod drzewem i sikam. Nie zauważyłem, że kobieta akurat szła, a kobieta patrzy i mówi: ale bydle. Ja mówię: ojejku, niech się pani nie boi, ja go krótko trzymam i mocno. Się zdziwiła kobieta i zaczęła uciekać. Teraz to jestem cały głupi. Ja nie wiem, do kogo ona powiedziała, ale bydle. Czy do mnie, czy do tego no. <laughs> Wiecie, o co chodzi. Fajnie, to było na tyle na dzisiaj. To na razie trzymcie się.